Czy Polsce należy się odszkodowanie, zadośćuczynienie, czy po prostu reparacje wojenne? Obecny rząd Polski wyliczył straty, które wyrządzone zostały Polsce przez Niemców podczas drugiej wojny światowej to sześć bilionów dwieście dwadzieścia miliardów sześćset osiem milionów złotych. To potężna kwota, około trzy roczne budżety państwa niemieckiego. Jedni mówią wprost, te pieniądze się po prostu Polsce należą. Że Niemcy innym państwom, innym narodom wypłacały odszkodowanie i czas, żeby wypłaciły Polsce. Inni są zdania, że Polsce te pieniądze się nie należą, ponieważ Polska otrzymuje wystarczająco duże wsparcie, na przykład w ramach Unii Europejskiej. Że formą reparacji są choćby tereny poniemieckie, które zyskała Polska po drugiej wojnie światowej, aktualnie to jedna trzecia państwa polskiego, na mapie zaznaczone na czerwono. Jedni eksperci i prawnicy zwracają uwagę, że Polska zrzekła się możliwości uzyskiwania reparacji, bądź po prostu, że z jakiegoś innego powodu ten temat jest zamknięty. Inni mówią, że droga prawna wcale nie jest zamknięta, a uzyskanie takiego zadośćuczynienia po wojnie jest możliwe. Jedni podniesienie tematu reparacji przez obecny rząd uważają za wielki sukces Polski i wreszcie walkę o to, co Polsce się należy. Inni zwracają uwagę, że tak naprawdę jest to tylko gra pod polską publikę i po to, żeby wygrać następne wybory i nic z tego nie będzie. W sprawie reparacji wojennych odbyło się głosowanie w Sejmie, zaledwie czterech posłów było przeciwko.